No, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafię 3, tym razem w odcinku 5 Zagrajmy w Mafię 3. I to jest kolejny odcinek i teraz będziemy jechać do yacht klubu. No dobra, więc bez zbędnego gadania kierujmy naszą drogę do yacht klubu. W ostatnim odcinku, jak pamiętacie, uwolniliśmy Kassandrę i to było dobre. I teraz ona będzie nam służyła pomocą. Jeśli niczego nie spartolimy, Cassandra będzie nam pomagała. Ojej, jak sami widzieliście, mieliśmy drobny wypadek. Cóż, jak to się mówi, choć wiem, że teraz będzie ten odcinek wyjdzie w lutym, czyli 2 lutego, ale jak to się mówi, jak się coś stłuce na początek roku, to dobrze jest. Cóż, musieliśmy rozpocząć Zagrajmy w Mafię 3. Obyście mnie tylko gracze, widzowie nie zhejtowali za to, że po prostu powtarzam grę, którą powinienem skończyć już dawno. A to było spowodowane tym, że wymieszały mi się numeracja odcinków. Jak mówiłem też w poprzednim odcinku, może nie w niedalekiej przyszłości, bardzo niedalekiej przyszłości będę miał nowy komputer, laptopa nowego, więc pomyślałem, że tą serię z Mafii 3 zakończę i automatycznie przed GTA 6 będę miał nowy komputer na GTA 6. Poza tym mam też wielkie marzenie, bo mam od taty kolejkę elektryczną Mechano. I moje marzenie jest w tym, że chciałbym sobie dokupić amerykańskie Pullmany z animacji pod tytułem Ekspres Polarny. Problem jest właśnie tym, że tylko na Allegro można je dostać w Polsce w rozsądnej cenie, a nówki to schodzą po dość wysokiej, wygórowanej cenach. Więc jeżeli, napiszcie mi w komentarzach link do aukcji, może ktoś, kogo znacie, może ktoś ma do odsprzedania wagony z Ekspresu Polarnego. I bym wziął za nie nieco mniej kasy.
Chociaż to trochę dziwne, co powiedziałem, ale no. Teraz podejdziemy do gościa tutaj. Pech, musiałem trochę zaparkować dalej, ale
Fuck you doing up here? Help goes into the back.
I'm here to see Mr. Marcano. The name's Lincoln Clay.
jak widzicie, mamy teraz misję wykonać. No i jak widzicie, muszę teraz do samochodu swojego podejść. Zaraz podejdziemy. Wyjdziemy do auta. Powiedzcie też, dlaczego nie było odcinków z Mafii 3 dawno. Planowałem wydać, ale miałem też inne zobowiązania, mianowicie musiałem dokupić, pograć, znaczy nie dokupić, tylko pograć w GTA Online. Dobra, hamowanie. Kurde, co my... Gdzie my? Aj, musimy tutaj podjechać. Okrążyć tak. Kurka, co oni mi każą zrobić tutaj? Co ja mam tutaj wykonać? Tego nie wiem. Dobra, tutaj powoli. Chyba minęliśmy niechcący nas znacznik i dlatego nam gra tak kazała ponawracać.
Lincoln Clay! Christ, man, get a look at you. I bet those fucking gooks shit themselves when they saw you coming.
Co ciekawe, grafika w cutscenkach jest dość
Been a long time, Gorgeous.
Oh, no shit, it's been a long time.
ładniejsza niż ta w grze.
I think the last time I saw you was that night over in the French Ward, right before you shipped out. Damn if that wasn't a gas.
Oh, I seem to remember me and Ellis running from the cops, and Danny ending up in the drunk tank.
Podziwiajcie wyreżyserowane cutscenki.
Hell, man, I've been out. I was just worth it to knock the hell out of them cracker assholes. Smoke?
Sure.
Dobra.
Oh, man.
Sammy said Mr. Marcano wanted to see me.
Mr. Marcano.
Bohaterowie będą walczyć z Marcano.
Yeah. Make him sound like a goddamn lawyer. Just call him Sam.
Rodziną Marcano.
Come on, he's in the back.
Widzieliście, jak ta dziewczyna miała jakiego Pietra przed murzynem? Cóż, niestety w tej grze gramy jako murzyn.
I should come with something else.
Może wychodzę trochę na rasistę, ale nie jestem rasistą.
He swears I have a problem with your dreads. Take it up with my old man. He'll tell him to kiss his ass.
Przypominam, że nie jestem rasistą.
That thing about fuck you money. Olivia, I hate to cut this short, darling, but I've got a meeting coming up.
Bo powiem wam szczerze, nie popieram segregacji rasowych.
Remy, a pleasure as always, sir. Two more glasses.
Nie popieram tego, co było w Ameryce w latach 70. czy tam 60.
Good to see you. This is Vito Scaletta.
Nie popieram takich rzeczy.
He's the one I've been telling you about.
O, widzicie? Mamy bohatera poprzedniej części gry.
Come on, Lincoln, sit down.
So you served in Vietnam, huh?
Vito był w poprzedniej części gry. A poza tym, o ile się dobrze, dobrze pamiętacie, Vito Scaletta pojawił się na moment w części pierwszej, pod koniec w zasadzie.
Can't see a goddamn thing.
Miał załatwić tego no, Tomasa Ancelo.
Need to connect. Stay cool. We'll get through this.
We'll find him. Gotta be here somewhere.
Dobra.
Get around this asshole.
Niestety trochę to może być dla ludzi, którzy siedzą po ciemku, może to być dość epileptyczne, ale... Dobra. Gość, o, leży już. Teraz musimy tylko podejść do... Dym się rozwiał.
The drill's through.
Dobra, dym się rozwiał. Tutaj mamy naszych kolesi na dole.
Yeah, man, what took you got so long? Piece of shit drill kept overheating. You and Lincoln both still in one piece? Yeah, we good. Where's Danny? He's pushing everything off to the side so that we have room to catch the money.
Dobra.
All right, well, once we squared away up here, we start dropping it down.
Make it quick.
O, światło zgasło.
Motherfuckers killed the lights. Just worry about the money. I'll deal with this.
Oni chcą po prostu im odłączyć zasilanie, żeby tamci nie mogli dowiercać się.
Starting to think this asshole wants me dead.
Przepraszam, że kichnąłem. Dobra, lezą goście. Prąd się włączył.
We gonna be rich, Lincoln.
They're trying to flush us out. Stay focused on what you're doing.
Jeden z naszych rzuca pieniądze.
Starting to think this asshole wants me dead. How's that feel, fucker? For me.
Z czego mamy giwele?
He's got me stuck. Another man down.
Dobra, lezą.
Another man down.
Ale też widzieliście, jak gościu odstrzelił osła jakiego? <laughs> Dobra, przynajmniej trochę zabawne było na początek serii. Dobra, pamiętam jak pierwszy raz w to grałem, ale...
Don't you move, asshole. Want some more?
Dobra, leży gość. Dobra, teraz dojść do schronu. Goście zostali odstrzeleni jak kacki.
God damn it, those guards will cut us down the second we tell Danny he needs to get us out of here.
I teraz będziemy musieli uciekać przed nimi łodzią.
Y'all are pinned down. Y'all need to figure something out.
A goście będą też ścigać nas w łodzi.
What the fuck is that gonna accomplish? With any luck, it'll blow a hole big enough for y'all to drop down. With any luck, Danny, do you even know what the fuck you're doing? The boat is dynamite. How complicated could it be? It's lit. Get the fuck away from
Rzucił dynamit, o rany! No, jak sami widzieliście, to było dość hardkorowe. Gra powinna pozwolić na pozbieranie tych pieniędzy.
I need your help.
Dobra, spadło to. Ale patrzcie, jak to zleciało.
No one really knows why Sal Marcano turned on Thomas Burke.
Dobra, bo w międzyczasie my musimy uciec przed tymi...
Is everyone in? We need to go.
We all here. Go. Hold on. Guards coming down through the hole.
Dobra.
Fuck, more guards. We need to get the fuck out of here. Motherfucker! Cops are cutting off our escape route.
We'll find another way out of here. This tunnel has to go somewhere.
Pewnie nie wiecie, ale gra dzieje się w Nowym Orleanie, więc nie ma tutaj podziemnego metra, a zamiast metra są kanały ściekowe takie.
It's the fucking cops. They opening fire. Cops, cops.
A musimy teraz uciekać.
Let's see what you got, motherfucker.
W tej misji zawsze mi się nie udawało, bo oni mają, goście mają tutaj łodzie sypse i oni potrafią wjechać w tą łódź naszą, a nasza łódź się rozpada.
Tak, nasza łódź jest wykonana z drewna, przez to przy każdym uderzeniu nasza łódź traci, jakby to powiedzieć, HP i ona się rozpada. Dobra, tutaj musimy trochę zwolnić. O. Jak widzicie, łatwo też można ich... Dobra. Musieliśmy to powtórzyć, bo misja się spierdzieliła, a my... Ojej, właśnie o takie coś się spierdzieliliśmy.
We'll find another way out of here. This tunnel has to go somewhere.
God damn, take it easy.
Bo przywaliliśmy w te nabrzeże i łódź się zepsuła, a później goście nasi, tamci przeciwnicy nas wyprzedzili po prostu, dogonili, zrównali się z nami, albo inaczej i jedna łódź popłynęła pod nas, wpłynęła, wtedy, no. No teraz musimy się trzymać środka. Najlepiej jest środkiem płynąć. Tutaj będzie zaraz wyskocznia. I z tej wyskoczni będziemy musieli wyskoczyć. Co ciekawe, mam wrażenie, że trasa tej łodzi jest chyba się zapętliliśmy. Bo o, teraz oni zrobili takiego beckę. Dobra, musimy teraz uważać. O, silnik już płonie. No dobra, żebyśmy tego nie wybuchli.
Punch it, Lincoln.
Chyba jest bardzo blisko. O, udało się! Zwolnione tempo. No, bo nasi kolesi nie żartują. I nie cackają się z tym, co robią.
Everybody all right?
That was the craziest fucking thing I've ever saw.
Tak, nasi kolesi nie cackają się.
Breathing on? Well, what the hell we gonna do now?
Teraz będziemy musieli przejść przez Nowy Orlean w jakimś tam
Only option is to head up.
Are you kidding me?
święcie.
There'll be cops all over the place.
Co ciekawe, to miasto już się raz w drugiej grze pojawiło, w Red Dead Redemption pod nazwą Saint-Denis.
Any luck? They'll be too busy dealing with Mardi Gras. No sense.
Well, damn it, this ain't a gas.
A jeszcze się nie mylę, jeśli się nie mylę, mogliśmy oglądać w animacji jednej, w dwóch animacjach Nowy Orlean.
That much of my ass.
Shut up and keep
W zasadzie to przelotnie mogliśmy oglądać. W animacji Disneya pod tytułem Zakochany Kundel mogliśmy oglądać to miasto. Poznaję je po prostu po charakterystycznych budynkach.
No, to był odcinek 5. Zagrajmy w Mafię 3. W kolejnym odcinku widzimy się już niedługo. O, i przy okazji widzieliście, jak nas gościu z ranną nogą, jak wywizgnął się.